Ani definicja prądu. To, co napisałeś, czyli różnica potencjałów, to jest napięcie. Napięcie, czyli po prostu różnica potencjału.
Nie.
Musimy.
Nie. No nie da się grać, no. No nie da się kurwa grać, no. Kurwa! Nic robić nie można, ani obejrzeć pierdolonego wykładu, ani kurwa pograć nawet.
Będzie najlepsze. Tak? Proszę, nie przeszkadzaj mi, bo właśnie zaraz będziesz na widoku. Przepraszam, to dzisiejsze wykłady prowadzę z domu, więc musiałam wygonić co po niektórych.
Sprawdzamy sobie, czy lewa jest równoważna z prawej. Dziękuję, panie Bartoszu, za piękny rysunek.
Jasne.
Taki fioletowy.
Nie, przepraszam, ja myślałem, nie, przepraszam, myślałem, że to, o nie.
Być może to jest autograf, ja nie wiem.
Nie, przepraszam, już, już.
Okej. Chciałabym Wam zadać dwa pytania retoryczne, na które proszę, żebyście nie udzielali mi odpowiedzi. Na dzisiejszych zajęciach mówiłam o normach, o zasadach, regułach postępowania w danym społeczeństwie, o rolach, które odgrywamy. Pytanie pierwsze brzmi, czy Wy macie świadomość tego, że ja mogę czytać wspólne notatki i że je przeczytałam? Pytanie numer 2. Czy uważacie, że cytowanie Pei, dlaczego TD kurwą jest, szumią kłaki koło sraki i dawanie cytatów stonogi to odpowiednie miejsce i odpowiedni czas?
Fajnie, te punkty są świetne.
Ej, grupa Kucharczyka zrobiła 20-punktowy regulamin.
Nie, tępy chuju. Tłumaczyłem ci, że robili wszyscy, kurwa. Jakiś kurwa.
Szanowni Państwo, <laughs> chciałam przypomnieć, że jesteście Państwo <laughs> na mikrofonie ogólnym.
Ostatnia trójka, 11.
A masz jakiegoś tara takiego, którym można wejść na Miraj? Tak przed rebem?
Nie słyszę, co pan mówi?
Kurwa, bo chciałem zobaczyć, czy da się taska wziąć na Fire Elementale i czy taskiem na Fire Elementale można zabijać mutanty, czaisz?
To pan do mnie mówi?
Tam na...
Pan do mnie mówi, panie kolega?
Luz.
Halo?
Chyba włączony mikrofon przez przypadek.
No tak się zamyśliłem, wie pan, bo...
Zaraz do mikrofon.
A pan tam gra w coś, czy co?
<laughs> O nie, Mister Destructoid.
Tak? A więc, <clears throat> proszę państwa, tutaj popatrzmy, największa...
No ja się zastanawiam, czy jakbyś wziął taska na te, jak one się nazywają, na
Ale to niech pan tutaj nie zakłóca mi wykładu.
Fire Elementale, nie?
Panie
I on ma do zabicia 750 Fire Elementali. I ciekawe, czy zalicza Mutant Fire Elementale, bo jakby zaliczał Mutant Fire Elementale, to zakurwiasz na drugiego taska na Mirai, nie?
kolego, niech pan się wyłączy, bo pan przeszkadza mi tutaj.
I Esa jesteś zrobiony, bo z nich jest w chuj jak
Ale co pan tam robi, panie kolego?
Zalicza?
Niech pan sprawdzi, czy nie jest pan w stanie tej osoby wyciszyć.
Na Esta, ale będzie piola robiona na S2.
Może jest taka opcja, jest pan prowadzącym spotkaniem, bo na razie tutaj coś przeszkadza.
No jest opcja, ja myślę, że jest, no. Bo panowie, i kto to był, bo teraz też nie wiem, pani zanotowała?
I jak tam tasczyk poszedł?
Tutaj się odzywa.
No właśnie, właśnie widzę. No pan przeszkadza tutaj w zajęciach.
Dobra, a kim będziesz grał na S2? No.
Nie wiem, czy nie ma pan tutaj opcji wyciszenia.
Będziesz, będziesz, byczku. H, R, H, X, P. Trzeba wejść na stronę. Front End Developer. Moje doświadczenie.
Panie kolego, niech pan tutaj...
Opcję? On chyba nas nie słyszy tutaj, bo
No tak wygląda, no ale ja może tutaj zamknę swoją prezentację i spróbuję pana w ogóle jakoś usunąć z naszego spotkania, bo to chyba jakaś pomyłka jest, prawda? Ja może zejdę z tego ekranu.
chyba będzie
Pierdalam się. Co to jest kurwa jabłko jakieś?
właśnie coś tutaj.
No nie no, pan, ja zamelduję to do pana dziekana i pan traci, że tak powiem, uprawnienia tutaj do tych spotkań. To nie może tak być, żeby się pan zachowywał tutaj w sposób nieodpowiedni. Jeżeli pan nie dorósł do studiów, no to proszę pana, do widzenia. No nie ma takiej opcji, że pan tu będzie terroryzował nas wszystkich. Pan... Halo? I kto tam jeszcze? Z kim on konwersował? Kto tam był jeszcze? Ja panów zgłaszam w trybie takim nadzwyczajnym do dziekana i prawdopodobnie to pan zakończy tutaj karierę. Może mi też tutaj Ja jestem słyszalny? Halo?
Tak, jest pan słyszalny. To chyba była jedyna osoba, która tutaj mówiła.
No nie, ale z kimś tam tą konwersację prowadził pan. To
Wydaje mi się, że po prostu włączył mikrofon niechcący, wyłączył głośniki i rozmawiał w ogóle nie z jakąś osobą tutaj.
myślę pani nawet nie z naszej sesji, więc ja to zdarzenie zgłoszę do pana dziekana i...
Halo? Halo, panie profesorze, to ja się odzywałem i ja przepraszam bardzo, ale właśnie mi się wyciszyły głośniki, ja zostawiłem mikrofon włączony.
Ale wie pan, jak pan tutaj jeszcze wykłady prowadzi w języku łacińskim, to no nie ma o czym gadać, panie kolego. No, trzeba uważać na takie rzeczy.
No tak, ale ja bardzo przepraszam, po prostu rozmawiałem z współlokatorem.
No panie kolego, no ja nie wiem, no trzeba się, wie pan, troszkę tutaj ograniczać w tych <laughs> występach solo, bo pan tu, że tak powiem, w pewnym sensie no, nas tu wszystkich steroryzował, wie pan, jakimiś treściami, o których my nie bardzo byliśmy zainteresowani i tyle, no, zawalił pan tutaj trochę wykładu, tak?
No. Bardzo przepraszam jeszcze raz, naprawdę, to się więcej nie powtórzy.
Także niech pan wyłączy swój ten mikrofon i już mam nadzieję, że <laughs> nie będzie pan konkurencyjny w stosunku do mnie.
Nie, oczywiście, bardzo przepraszam i to się więcej nie powtórzy, panie profesorze.
Tak? No właśnie.
Bardzo przepraszam.
No, zobaczymy, jak to wie pan.